Hej, dzisiaj wam pokażę, jak włączyć opcje programistyczne w systemie Android. Najpierw wchodzimy w ustawienia. Wybieramy informacje o tablecie. No i widzicie numer kompilacji. I musimy w niego kliknąć siedmiokrotnie. Teraz mamy nowe opcje programistyczne. Mamy ich strasznie dużo. Mamy tego tak dużo, że naprawdę jest to bardzo fajna rzecz. Jeśli nie chcemy opcji programistycznych, jak je wyłączyć? Klikamy w aplikację, zarządzaj aplikacjami, przechodzimy do wszystkie. Później przewijamy, aż zobaczymy aplikację ustawienia. Na końcu tutaj powinny być ustawienia. Także klikamy wyczyść dane. Klikamy OK. Także to by było na tyle. Hejka.